Cześć, pokażę Wam dzisiaj, w jaki sposób można rozwiązać zagadkę Nergala. Jest ona nieco trudniejsza od poprzedniej zagadki, dlatego trzeba nad nią trochę więcej pogłówkować. Ale przejdźmy do rzeczy. Na początek przenosimy naszego wilka dwa rzędy wyżej. Następnie używamy zaklęcia wznoszący podmuch i zamieniamy ze sobą miejscami wojownika z wilkiem. Nasza Mizukami dostaje bonus do ataku i możemy nią teraz zaatakować przeciwnika. Kolejnym krokiem jest wykorzystanie królowej kapłanki. Posiada ona bardzo ciekawą umiejętność fintę, dzięki której po jej wejściu możemy przemieścić dowolne wrogie stworzenie na polu bitwy. Także wykładamy kartę kapłanki i przesuwamy wrogą jednostkę. Dzięki temu robimy sobie miejsce dla naszego wojownika i możemy teraz dobić wrogiego bohatera. To wszystko.